Dzisiaj w trochę niecodziennym filmie na tymże kanale, ponieważ przeanalizujemy sobie utwór Gen D od Krystiana Gierakowskiego, bliżej znanego pod pseudonimem Chivas, która swoją drogą zapowiada jego kolejny album. Chivas swoimi ostatnimi piosenkami na E P Lato dwa tysiące dwudziestego czwartego zachęca coraz bardziej społeczeństwo, a przynajmniej swój fanbase,
Moje dwunastoletnie fanki są zajebiste. Pozdro.
do refleksji nad tym, co robią i czym się zajmują. I nie inaczej jest w przypadku utworu Gen D. Yo, z tej strony Selix, a dziś zajmiemy się analizą tejże piosenki, natomiast pamiętajcie, iż jest to tylko moja interpretacja. Zanim przejdziemy do analizowania wersów i teledysku, skupmy się na okładce i tytule, ponieważ termin Gen D jest dobrze znany fanom Bring Me The Horizon, szczególnie z utworu Kool-Aid. Jest to gra słów oznaczająca degenerację, inaczej mówiąc generację degeneratów. Czemu strzelam w to nawiązanie? Ponieważ Bring Me The Horizon to ulubiony zespół Krystiana i to właśnie nim inspiruje się najbardziej. Oraz warto wspomnieć, że Gen D może oznaczać Digital Generation, czyli generację pogodzoną ze światem cyfrowym, która korzysta z jego wszelkich usług. A teraz przejdźmy do okładki, z którą tu łączy się tytuł. Widzimy bowiem na niej ludzi trzymających smartfony, wyglądają jakoby całkowicie odwrócili się od Jezusa zawieszonego na krzyżu, a tym samym od Boga. Nieliczna garstka wciąż się do niego modli i co ciekawe, jedna z tych postaci posiada włosy. Czyżby był to sam Chivas? Cały cover przedstawia nam odsunięcie się społeczeństwa od wiary, a tym samym od jakiejkolwiek etyki czy empatii. Ludzie zapatrzeni są w swoje telefony, którymi kusi ich szatan, przykuwając ich uwagę social mediami, więc ludzie raz jeszcze dali się skusić wężowi. Teraz pomówmy o teledysku, który a propos jest zajebiście zrealizowany. Możemy zauważyć tutaj pewną notatkę mówiącą o zbliżającym się wydarzeniu mającym odbyć się szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Najprawdopodobniej jest to albo data puszczenia drugiego singla, albo data preorderu nowej płyty Chivasa. Więc teraz przejdźmy do lore. Chivas znajdujący się w symulacji przesiąkł nią i stał się jednym z ludzi N P C, którzy patrzą tylko na krzywdę innych, wzbogacają się robiąc z siebie idiotów i zarabiają z pokazywania swojego ciała. Chivas, stając się jednym z nich, zapomniał o wartościach i jednocześnie szukał coraz to więcej bodźców, gdyż takowe nie wystarczały mu. Ludzie dookoła dla sławy potrafili robić sobie krzywdę, czy chociażby zakładali wszelakie maski, aby sfałszować to, jacy są naprawdę, ponieważ świat gardził zwykłymi, nudnymi ludźmi. Na szczęście do symulacji dołączył lub utworzył się byt pod identyfikatorem sześć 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 sześć, czyli do symulacji weszło po prostu jego alterego młody Satan. Natomiast te alterego możemy zauważyć w momencie przeniesienia się przez kosz do samej głowy Krystiana, co niejako można interpretować również jako nieład, który tam panuje. Młody Satan zaczyna walczyć o jego świadomość, burząc dookoła wszystkie obrazy wykreowane przez symulację. Ewidentnie chce go wyrwać z tejże symulacji i pokazać, że to, co się dzieje w tym programie, jest złe i próbuje go omamić, a tym samym spaczyć. W momencie, gdy Chivas zamienia się miejscem z chłopakiem wpatrzonym w tablet, widzimy zieloną poświatę mówiącą nam, że młodemu Satanowi udaje się powoli wybudzić z programu Krystiana, a sama symulacja zaczyna się zniekształcać i samoistnie się niszczyć.
Chivas spada do otchłani, gdyż świat dookoła niego przestaje istnieć. A pośród spadających przedmiotów możemy zauważyć też maski ludzi, które mogą symbolizować, iż odcięcie się od ogólnie przyjętego systemu może zwiastować koniec kreacji samego siebie, a bycie tym, kim od zawsze chciało się być. Symulacja stara się jeszcze walczyć, przenosząc Chivasa w inne wymiary, takie jak pustka czy gore level, ale na szczęście nie udaje się jej. Młody Satan więc wygrywa i wychodzi z symulacji, ratując Chivasa przed nim samym, bo to on postanowił dostosować się do świata, który go truł. I ja tak przynajmniej interpretuję teledysk. Skoro go omówiliśmy, to możemy teraz przejść do samej liryki utworu. Pamiętajcie tylko o tym, że tak samo jak w klipie, Chivas wcielił się w uległego, spaczonemu światu człowieka.
Mam piękną buźkę, gdy stoję przed lustrem, w kubku musuję brain booster.
Jest tutaj nawiązanie do utworu Nowy Batman, gdzie Chivas nawijał.
Patrzę w lusterko i wiecie co? Zazwyczaj mówiło, że średnio, a teraz mi mówi, że dobrze. Właśnie tak chciałem żyć, wstaję tylko piąta trzydzieści trzy. Milion dolar milion team.
Jest to odwołanie do dość popularnych filmików jak Żyć jak milioner, gdzie ludzie podejmowali się bardzo dziwnych grafików i coraz to bardziej nierealnych do zrealizowania. Aż w końcu stało się to memem. Ale również mamy tutaj nieprzypadkową liczbę, którą jest piąta trzydzieści trzy. I wiecie, co jeszcze pisze się podobnie do godziny? Rozdziały i wersety w Biblii. Jeśli spojrzymy do listu do Efezjan, mówi on: jednakże i wy wzorem jednego, niech każdy miłuje swoją żonę tak jak siebie samego, zaś żona oby poważała męża. Więc Chivas w tej linijce skłania nas, jak i samego siebie, do refleksji o tym, jak powinien wyglądać idealny świat, którego tak chcemy. Ale jak wiemy, aktualnie miłowanie bliźniego swego jak siebie samego w erze internetu jest dosyć problematyczne.
W lewej ręce vape, w prawej reklamówka zero waste.
Jest to swojego rodzaju paradoks, ponieważ vape jest jednokrotnego użytku, a tym samym zaśmieca środowisko. Natomiast reklamówka Zero Waste ma za zadanie walczyć z zanieczyszczeniem. Myślę, że jest to ukazanie współczesnego świata jako świata hipokrytów.
Czemu ludzie winią mnie? Gdzie wszystko co złe, to moje A D H D.
Tutaj uważam, iż jest to ukazanie, jak społeczeństwo próbuje się tłumaczyć ze wszystkiego, co robi, każdą linią oporu, tym samym sięgając po kartę choroby.
Kocham ten pojebany świat, moi idole przestępcy.
W tych wersach zaś Chivas odpowiada za tłum i mówi wprost, że nasza generacja niczym Lexi uwielbia dymy i patologie. A niekiedy okazuje się, że youtuberzy, którzy są wzorem dla dzieci, stają się przestępcami, nawet takimi, które te dzieciaki skrzywdziły.
Wiem, że poradzę sobie sam. Biorę dragi za recepty.
Leki na receptę przeważnie są silniejsze, a przedawkowując je możemy się od nich uzależnić. Stąd takie nazewnictwo w ich przypadku. Chivas podkreśla też, że aktualnie jest zbyt prosto dostać mocne środki, które mogą nas uzależnić.
A jeśli kiedyś zabłądzisz, nie zapomnij, że od kasjerki do seks workerki.
Te wersy ukazują nam problem dzisiejszego świata i drogi na szczyt, którą obieramy, a brak wewnętrznych ambicji zabija nasze kreatywne myślenie, zaś szybki zarobek w postaci OnlyFansa dla kobiet jest zbyt kuszący, by odrzucić tą propozycję. Często też próbujemy wybierać tę robotę, jakoby nie była związana ze sprzedawaniem swojego ciała, stąd pytanie, jak to się nazywa.
Nie chce mi się żyć, to chyba przez te źle dobrane leki. Chcę więcej krwi, no bo nie ma mnie kto pocieszyć. Chyba że stream, na którym się ktoś powiesi.
Chivasowi ciężko jest dobrać działające dla niego leki, a tym samym szuka pocieszenia w internecie. Poszukuje więc różnych bodźców, ale przez to, że każda kolejna granica naszej empatii zostaje burzona z każdym kolejnym rokiem w internecie, a twórcy decydują się na coraz to bardziej desperackie czyny w celu pozyskania widowni, to Krystianowi tak samo jak z lekami ciężko jest znaleźć coś, co na niego zadziała. I szuka głębiej, imaginując przy tym o streamie z wisielca, który może zaspokoiłby jego głód.
Here we are now, so entertain us. Przelejcie krew, byle zabawić nas. Kocham te
Jest to fragment refrenu Nirvany z utworu o tytule Smells Like Teen Spirit. Natomiast wers Przelejcie krew, byle zabawić nas jest zabawą słowem, ponieważ Jezus przelał krew, aby nas zbawić od złego. Lecz nasze społeczeństwo poszukuje mimo wszystko nowych mesjaszy, którzy nie zbawią nas na wieczność, a zabawią tylko na chwilę.
Boże, tu spokojnie żyć, potrzebuję więcej krwi. Bo, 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 żeby żyć, potrzebuję więcej krwi.
W tym breakdownie społeczeństwo, które ukazuje Chivas, domaga się coraz więcej, zapominając o drugim człowieku, ponieważ chcą się tylko wyładować, a jak wiemy, społeczeństwo jest dosyć egoistyczne. A sama końcówka
To dopiero początek! Otwórz swoje obrzydliwe oczy!
jest dwuznaczna, bo po pierwsze zdradza nam, że album Chivasa się zbliża, a po drugie skłania do refleksji i mówi, że dopóki się nie opamiętamy, będzie z nami coraz gorzej. No i w teledysku młody Satan może mówić to do Chivasa, aby ten wybudził się w końcu z symulacji. Jak więc możemy zauważyć, Chivas szykuje nam póki co autorefleksyjny rollercoaster w postaci utworu Gen D, a kto wie, czy nawet nie cały album. Zwraca on uwagę na brak moralności, przekraczanie coraz to dalszych granic tego, co robimy w internecie, a dodatkowo punktuje zachowania społeczeństwa i ich ciągłe wymówki, budząc się samemu i odcinając się od reszty, dzięki czemu moglibyśmy przypuszczać, że to właśnie on znajduje się jako druga osoba modląca się do Jezusa na okładce. Widać tutaj dużą inspirację Bring Me The Horizon, ale przede wszystkim możemy dostrzec w Chivasie kogoś, kto próbuje nas przebudzić tak samo jak mu udało się wyjść z Matrixa zwanym social mediami. I na koniec pamiętajcie, pilnujcie się z tym, co oglądacie w internecie i nie dostarczajcie do siebie zbyt dużej, destruktywnej ilości bodźców. Dzięki za uwagę i narazka.